Czym się różni od pszczoły? Rudy nie bzyka. A, czym się różni rudy od pszczoły? Rudy nie bzyka, haha. Dobra, Tomasz W. Zobacz, ja teraz poproszę swoją asystentkę, aby zaserwowała nam jakiś dobry żart. Okej, Kasia, opowiedz nam jakiś śmieszny żart.
Nareszcie mogę się z kimś tym podzielić. Przychodzi kucharz do lekarza i mówi: Panie doktorze, ostatnio zauważyłem, że źle słyszę na jedno ucho. A na drugie? Kotlet schabowy, frytki i surówka z marchewki.
<laughs> Ej, dobre, dobre, dobre! Oj, asystenci Google dzisiaj, oj, żarcik się zaostrzył, kurwa, chyba aktualizacja Androida była robiona, a? Dobra, raz się udało, raz się udało, bo ostatnio, słuchajcie, naprawdę trzaskały takie, no, smutne żarty, bym więc powiedział.